There's a very beautiful shape.
To bardzo piękny kształt, często uznawany za najdoskonalszy.
Often people think of as the most perfect shape, circle. Perfectly round, never ending.
Idealnie okrągły i nieskończony.
We see circles everywhere.
Okręgi są wszędzie.
I look in your eyes, I see the circle of your iris, I see the circle of your pupil.
W oczach mamy okrągłe źrenice i tęczówki.
I see the circle of the sun and the moon.
Słońce i księżyc też są okrągłe.
I've got my wedding ring in the shape of a circle.
Podobnie jak moja obrączka ślubna.
I love circles. But if you sit down and think about what they are for a second, how many sides do they have, for example?
Uwielbiam okręgi. Warto się jednak zastanowić, ile mają boków, ile kątów.
How many corners do they have?
That immediately brings us into face-to-face confrontation with the infinite, because you can't think about a circle in terms of straight lines.
Takie rozważania prowadzą do konfrontacji z nieskończonością, bo tu nie ma żadnych linii prostych.
If we think about pointy shapes, say a triangle, if we try to use it as a wheel, it would be kind of painful, very not
Wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy wykorzystać trójkąt w roli koła. Nie toczyłby się zbyt łatwo.
If we had 10 corners, then that wouldn't be so bad as a wheel.
Figura dziesięcioboczna toczyłaby się już całkiem nieźle.
And then if you keep going, you can go, oh, wait, if we then had infinity sides, then we would be completely like a circle, and we would have infinity corners, which is like having no corners.
A gdybyśmy mieli figurę z nieskończoną liczbą boków i kątów, zachowywałaby się jak okrąg, który jednak nie ma żadnych kątów.
And so somehow infinity has come round to being just like zero.
Tym sposobem przeszliśmy od nieskończoności do zera.